Jest taka, jaka jest, więc pochodzimy sobie w okolicach Starówki tylko. Trochę poopowiadam o pewnych rzeczach związanych elity okres okupacji dla mnie, dla warszawiaka, to przede wszystkim Powstanie Warszawskie. I młodzież. Proszę Państwa, tutaj ulica Brzozowa 2/4 mieściła się kamienica, gdzie przed wojną był oddział Banku Narodowego PKO i w tym też domu mieszkała rodzina Rankowskich. Chyba jedna z najbardziej tragicznych rodzin Powstania Warszawskiego i okresu okupacji. Włodzimira Rankowska mieli 5 dzieci, z czego czwórka trafiła do Powstania Warszawskiego. Najmłodsza Bogumiła miała lat 16. Troje najstarszych walczyło na Starówce w batalionie Bończa w szeregach 101 Kompanii. To jest kilka historii, jedna bardziej powiedzmy romantycznych i jedna od drugiej bardziej romantyczna i tragiczna. Tak się złożyło, że najstarszy z rodzeństwa, Andrzej Rankowski, pseudonim Ryś, on był jako jedyny żonaty, miał lat 26, czyli jak na powstańca całkiem wiek dojrzały powiedzmy. Natomiast jego młodszy brat Wicenty, pseudonim Wicek, miał narzeczoną Jadwigę Cholewiankę, pseudonim Iga. Oni byli narzeczonymi jeszcze przed wybuchem powstania. Mieli się pobrać. W początkowych dniach powstania Wicek ocalił narzeczonej życie, ona później jako sanitariuszka 11 sierpnia on dostał postrzał w głowę. Rano pocisk przebił hełm, wyszedł, otarł się o głowę, rozerwał mu ucho. Ona go wyciągnęła pod ogniem niemieckim, no sytuacja prawie autentycznie z romansu. Była wśród nich, ja do nich jeszcze wrócę, ale wśród nich była siostra, wśród tego rodzeństwa. Prawdopodobnie gdyby uznać, sądząc po opisach, bo zdjęcia nie przekazują tego, że nie była fotogeniczna, poza tym nie ukrywajmy, idea urody się zmienia z upływem lat. Barbara Rankowska miała lat 20. Opisy mówią, że to była przepiękna dziewczyna, najpiękniejsza dziewczyna, jaka była w Powstaniu Warszawskim. Proszę Państwa, jeżeli weźmiemy jakiekolwiek zdjęcia z Powstania Warszawskiego, czy tam jest jakaś brzydka dziewczyna? Nie, autentycznie są same piękne dziewczyny. Jest to rzecz niesamowita, rzecz nieprawdopodobna wręcz. Autentycznie nie znalazłem spotkania, nie znalazłem zdjęcia, gdzie by pokazana była jakaś dziewczyna, powiedzmy, przeciętnie. Owszem, mogły być brudne, mogły być zmęczone, ale zawsze piękne. No ale Basia Rankowska również była zaręczona. Była zaręczona z Piotrem Jaszczukiem. Mieli się pobrać 20 sierpnia. No i do tego nie doszło. 11 sierpnia Basia odwiedziła rannego brata w szpitalu powstańczym. Wracała do katedry, bo tam akurat w katedrze jako sanitariuszka służyła.
Kiedy szła przez je od tyłu od Jezuickiej przez któryś z tych przesmyków, w pobliżu wybuchł granat moździerzowy i ciężko ją ranił. Zabrano ją do szpitala, wydawało się, że rany są lekkie, trochę rany brzucha, trochę rany nóg, ale okazało się po oględzinach lekarskich, że ma ciężko poranione nerki, poza tym uszkodzony kręgosłup. Lekarze nie dawali szans, powiedzieli, że nawet jeżeli wyzdrowieje, będzie kaleką do końca życia. Odwiedził ją jeden ranny brat, drugi ranny brat, zjawił się również narzeczony. Podobno jak ją wnoszono do szpitala na noszach, to ranni inni powstańcy, którzy ją widzieli pierwszy raz, to zastygli, mówiąc, Boże, jak ona piękna. Dziewczyna leżała w tym szpitalu przez kilka dni. Czuła się coraz gorzej. Któregoś dnia odwiedził ją narzeczony. Dziewczynie się bardzo chciało pić. Chłopak przyniósł akurat z domu, bo też mieszkał w okolicy, przyniósł z domu kompot. Na rany brzucha to nie jest najlepsza rzecz. Dziewczyna się napiła tego kompotu i zmarła. Chłopak obwiniał się bardzo za jej śmierć. Przez kilka dni usiłował, szukał śmierci po prostu sam. Szukał śmierci sam. Kilka dni później zginął w walkach w katedrze. Przy czym to też, powiedzmy, rodzaj śmierci dość typowej dla powstania. To, że akurat w czasie zamieszania jedni zaczęli strzelać, powstańcy, jeden oddział powstańców strzelać zaczął do drugiego, on akurat oberwał odłamkami granatu. Prawdopodobnie ktoś nie zauważył opaski na ramieniu, a oczywiście oddziały ze Starówki chodziły w panterkach niemieckich i w hełmach niemieckich. Natomiast ten dom na przy ulicy Brzozowej 2/4, to jeszcze była taka historia z nim związana, że w momencie jak powstańcy cofali się już w głąb rynku, a potem wchodzili Niemcy, było polecenie, żeby ten dom podpalić, żeby Niemcy nie mogli po prostu tam usadowić swojej placówki. Nikt nie chciał podpalić, bo wiadomo, dom Rankowskich. I Wicek Rankowski, który uciekł ze szpitala, stwierdził, rozkaz to rozkaz, podpalił sam własny dom do swojego lata swojego życia. Natomiast już, żeby trochę rozchmurzyć tą całą sytuację i powiedzieć trochę coś weselszego, 9 sierpnia, jeszcze przed całymi tymi problemami, ale kłopotami i tragedią Basi Rankowskiej, były urodziny Gigi, narzeczonej Wicka Rankowskiego. Ja znalazłem taki niesamowity opis, jak któryś z powstańców chciał pójść tam po prostu, bo wiedział, że w tym mieszkaniu jest mandolina. On grywa na mandolinie, więc chciał sobie trochę pograć. Efekt jest taki, że wchodzi do mieszkania, okazuje się impreza młodzieżowa. Nie ukrywajmy, proszę Państwa, powstańcy zdobyli dużo alkoholu na stawkach. Mówi się oficjalnie, że zdobyto konserwy i mundury i duże zapasy koniaku. Zresztą jeżeli czyta się relacje pamiętnikarskie, to ten alkohol się cały czas przewijał. Ale z drugiej strony, nie było specjalnie co jeść. W każdej chwili można było zginąć. To byli młodzi ludzie, ciągle przemęczeni. To wcale się nie dziwię, że nadużywali alkoholu. Jest nawet taki rozkaz Montera, pułkownika Chruściela, który wprost Stwierdza, że on bardzo ceni odwagę swoich oddziałów, ale zwraca uwagę, że spożycie alkoholu przed akcją, czy w czasie akcji powoduje to, że przez kilka godzin oddział jest kompletnie nieczynny, nawet jeżeli odniesie sukces. Ale wracam do tej imprezy. Wchodzi Lech Chałko, pseudonim Cyganiewicz, wchodzi dokładnie po tę mandolinę nieszczęsną i pyta się dokładnie, czy może ją wziąć. Tak, tak, ale poczekaj, ostrożnie. Dlaczego? Bo tam obok niej jest granat bez zawleczki. Jak to bez zawleczki? No to wypadła nam zawleczka, nie mieliśmy szukać, więc go postawiliśmy tutaj. Dostaniesz mandolinę, pójdziesz, weźmiesz jakąś agrafkę, zawleczkę, zmontujesz na nowo granat, tylko masz go montować na zewnątrz, żeby tu nas nie uszkodziło. Cyganiewicz uznał, że to jest dom wariatów na kółkach, no ale poszedł po jakąś agrafkę, przyniósł ją, dostał tą mandolinę i mówi, że do końca życia nie zapomni, jak wracał na swoje stanowisko. W jednym ręku trzyma szmajsera, w drugim mandolinę, a ludzie, znaczy koledzy, inni powstańcy twierdzą, Boże wariat, z mandoliną idzie na barykady. No to był pierwszy wypadek akurat, który to. Teraz kiedy zginęła Basia Rankowska. Natomiast dalej żyło dwóch braci. Najmłodsza z rodzeństwa Bogumiła była w Śródmieściu, nie brała udziału, miała lat 16, nie brała udziału w ogóle w walkach powstańczych na Starówce. Tutaj wydawało się, że wszystko jest ładnie. Giga, kocha Wicka, pobiorą się, jeżeli przeżyją na szczęście. Tyle, że życie stwarza trochę, pisze trochę inne scenariusze. W czasie walk pojawił się ten trzeci. Ten trzeci nazywał się Edward Łopatecki, pochodził z Lwowa, więzień Auschwitz, uciekł z Auschwitz, człowiek nienawidzący Niemców, o niesamowitej odwadze. W czasie walk w katedrze został ciężko ranny. Został postrzelony w szczękę. Giga go wyciągnęła, pielęgnowała w szpitalu, no i stało się. No, zakochali się w sobie. Proszę sobie wyobrazić, tu płonie Starówka, płonie Warszawa, a jedna dziewczyna zastanawia się, ten czy ten. Z tym jest posłowie, on jej ocalił życie, ona ocaliła życie jemu, no ale jest ten drugi. Są w jednym oddziale, to jest jedno środowisko, powiedzmy, towarzyskie również. Zachowała się chyba jedyny sposób, jak mogła się zachować, znaczy dotrzymała danego słowa i tuż po kapitulacji Warszawy, jeszcze w ruinach Warszawy, już na Śródmieściu, pobrali się. Jadwiga wyszła za Wicka, cała trójka poszła do Oflagu, po czym po zakończeniu wojny Wicek Lankowski i Jadwiga wrócili do kraju, natomiast Młodzik stwierdził, że nie chce wracać do tego kraju, gdzie po pierwsze są komuniści, a po drugie ukochana kobieta wybrała inną. Został w Wielkiej Brytanii, zaciągnął się do marynarki handlowej i tam pływał przez jakiś czas na brytyjskich statkach, po czym jednak wrócił do kraju, no i zachował się jak Michał Wołodyjowski. Wstąpił do klasztoru na krakowskich Bielanach, do Kamedulów.
No, rzadko się u mężczyzn zdarza, ale ponoć się zdarza, jednak u niego się zdarzyło. Przy czym w tym klasztorze długo nie wytrzymał. Oficjalna wersja polegała na tym wypadku, że z tego klasztoru wyszedł, bo nie mógł się dogadać z hierarchią kościelną, hierarchią zakonu. Natomiast ja miałem okazję porozmawiać z panią Barbarą Bobrownicką-Fricze, która była w tym oddziale, ma lat 91 obecnie, ale zachowała znakomitą pamięć. I ona w długiej rozmowie telefonicznej powiedziała, że już, proszę pana, jestem już tak stara, już nikt z tego towarzystwa prawie nie żyje, to panu powiem, jak to wyglądało. No i się tam coś tam nie zgadzało. Był rok 50, bo mi wiedziałem, że Wicek Rankowski zmarł w roku 50, 5 lat po wojnie. Okazało się, że faktycznie 5 lat po wojnie pojechał służbowo na Mazury i tam został zastrzelony przez przypadek. No teraz się nazywa ich żołnierzami wyklętymi. Ja wolę używać określenia jako partyzantka antykomunistyczna. Przez pomyłkę został zastrzelony, nawet rodzina jakąś kartkę dostała z przeprosinami, że to przez pomyłkę, no ale tragedia, Giga była w domu. I wiadomość o tym dotarła do klasztoru. Młodzik z klasztoru wyszedł od razu. Zginął kolega, jest tragedia, no ale ukochana kobieta jest wolna. Po jakimś czasie pobrali się. No i powiem Państwu, że żyli raczej długo i szczęśliwie. Ja miałem taką sytuację, że udało się ustalić adres, bo Giga do dziś żyje, niestety jest po udarze i nie udało się z nią porozmawiać. A syn nie bardzo chciał w ogóle rozmawiać na ten temat. Na szczęście pani Barbara mi wszystko wyjaśniła o swoich przyjaciołach. Pojechałem kiedyś, bo z prośbą do Otwocka, gdzie Giga do dziś, nie wiem, jeszcze żyje, to dziś mieszka. Może uda mi się nakłonić syna do rozmowy. Nikogo nie... Skąd? Młodzika, dwoje dzieci mieli. Nie, z mężem nie ma żadnego dziecka. Jaki dziwny przypadek, że z mężem nie miała dziecka. Dzieci. Efekt jest taki, że nie zastałem nikogo, szczekał tylko pies, ale warto było do tego bloku z lat 50. wejść. Takie klasyczne, powiedzmy, jak to wtedy budowano bloki. Czyli po dwa mieszkania na półpiętrze. I popatrzeć, bo na drzwiach była wizytówka. Kto teraz używa wizytówek na drzwiach, prawda? A to była bardzo stara wizytówka starego typu z podpisem J.E. Łopatowski. Tak sobie pomyślałem, że jak młodzik tu wreszcie z Gigą zamieszka, to pewnie sam ją montował. Tak człowiek właściwie dotyka sam historii, którą pisał raczej. No to warto było do tego Otwocka po to pojechać. Natomiast tragedia rodziny Rankockich zamknęła się w ten jeszcze sposób, że był jeszcze, co wspomniałem, ten najstarszy brat, lat 26, on był żonaty, Andrzej Rankowski. On wrócił także do kraju z Oflagu. No, trafiło go to, co trafiło wielu żołnierzy K. Wylądował na Rakowieckiej, trafił do ciężkiego więzienia w okolicach, chyba w Częstochowie i w okolicach. Został zwolniony w 56 roku. Bardzo pracowali nad jego, powiedzmy, stanem zdrowia w więzieniu, bowiem do domu nie dojechał.
Przyjechał pociągiem do Warszawy, wsiadł do tramwaju, no w tramwaju zmarł. Dokładnie motorniczy zorientował się, że ktoś zabił godzinę. Nie zobaczył już żadnych dzieci, to tragedia rodziny Rankowskich. Natomiast bardzo mnie zdziwiło, bo czytałem kilka wywiadów z Bogumiłą Rankowską, to jest ta najmłodsza siostra, ta 16-letnia, która była w Śródmieściu. I to był właśnie problem dla historyka, który zbiera informacje o Powstaniu Warszawskim. Każdy wywiad z nią, ja zrezygnowałem z nią, z rozmowy ostatecznie. Im bliżej mieliśmy po prostu naszych czasów, trochę inaczej przedstawione są fakty. Jednak wiek, lata swoje robią. Pamięć jest wybiórcza, no poza tym no, pani ma prawie 80 kilka lat. Jak będziemy dalej na następnym fragmencie, to też powiem, dlaczego zrezygnowałem z rozmowy z inną bohaterką. Natomiast mnie zdziwiło, bo ona powiedziała, że mnie dwóch braci zginęło w powstaniu i siostry. Żadna z nich nie zginęła. No ale w związku z tym, jeżeli już sama nie pamiętam najlepiej, więc ja zrezygnowałem z tej rozmowy. Oparłem się na relacjach wcześniejszych, no plus pani Barbara Bobowińska w filtrze, która naprawdę akurat pamięć zachowała znakomitą. A że lubiła trochę poplotkować o znajomych, to tym bardziej. Dobrze. Proszę Państwa, akurat gdzieś mi ta uliczka uciekła, ale skoro jesteśmy pod pomnikiem Kilińskiego, to powiedzmy, że jesteśmy na ulicy Kilińskiego. Na ulicy Kilińskiego 13 dnia 13 sierpnia wydarzyła się jedna z największych tragedii w dziejach Powstania Warszawskiego. Słynny czołg Pułapka, tak zwany.
Tak.
Tak zwany. To jest doskonały przykład o tym, że i PRL...
A, czołg Pułapka to tam.
Tam.
Tak, no dobrze.
Tam jest ten czołg.
Dobrze, no
Gąsienica.
Gąsienica, tak.
Aha.
będziemy szli akurat do Długiej, to
A, no.
A, bo Podwale przechodzi w małą uliczkę
przejdziemy. Tak, Podwale.
Tak.
Kilińskiego.
Właśnie. Proszę Państwa, w każdym razie efekt jest taki, że i PRL, i Londyn doskonale odrobili lekcję propagandową, bo Powstanie Warszawskie pokazano w dwóch wymiarach, jak całą naszą historię, białym i czarnym. Co się wydarzyło z tym dokładnie na ulicy Kilińskiego? Niemcy mają na sumieniu wiele rzeczy, potwornych rzeczy z Powstania Warszawskiego. Natomiast tu akurat to jest po prostu przykład, że głupota młodych chłopaków powstańców. W czasie ataków na jeden z barykad Niemcy użyli samobieżnego nosiciela min. Nie był to tak zwany Goliat, który znany jest chociażby z filmu Kanał Przebudowy, tylko pojazd wielkości tankietki czołgowej prowadzony przez operatora. Dostał dwa razy ten pojazd butelkami z benzyną, zaczął się palić. Operator Niemiec uciekł, powstańcy ugasili pożar i radośnie stwierdzili, że zrobili czołg. Dowództwo jednego z oddziałów skierowało od razu pirotechników, żeby sprawdzono, co to w ogóle jest za maszyneria, o co chodzi, bo to w ogóle było trochę nietypowe z wyglądu nawet. I okazało się, że niestety nie mają co sprawdzać, bo upojeni sukcesem powstańcy, że mają swój sprzęt, zaczęli nim jeździć po starówce. Zaczęli nim jeździć po starówce, jeździli cały dzień, do wieczora.
I na Kilińskiego w czasie pokonywania jednej z barykad, prowadzący akurat w danej chwili... Aha, otoczeni oczywiście byli tłumem rozentuzjazmowanych mieszkańców, którzy byli szczęśliwi, że wielki sukces. I w czasie pokonywania jednej z barykad któryś pociągnął za ten, co prowadził, za drążek i opuścił minę, która była, bo ten pojazd działa na tej zasadzie, że zbliżał się do barykady, zostawiał minę i odjeżdżał. Po 5 minutach nastąpił samoczynny wybuch. W pobliżu akurat był w bramie skład butelek z benzyną i granatami. Była masakra, ponad 300 ofiar. Tyle, że tak. Wbijano nam to do głowy, że to było podstęp okrutnych Niemców. Niemcy byli bestiami.
Mm.
To powstanie warszawskie jest w ogóle masakra. Nie, tego nie można w ogóle inaczej określić, ale akurat w tym momencie to po prostu fantazja młodych ludzi. A co było w tym przypadku najstraszniejsze z tego wszystkiego, że chłopak, który cały dzień jeździł tym po Starówce, 5 minut przed tym wyszedł na kawę. I on przeżył.
Ocalał.
On przeżył. Pani Barbara Bobrownicka go spotkała, pijanego kompletnie, który zadał pytanie: człowieku, taka masakra, ty pijesz? Bo ja to wprowadziłem. Ja to wprowadziłem na Starówkę i to jest moja wina. Co się z nim stało, nie wiem. Zresztą wiele osób, których relacje, o których mówiono, nie wiadomo. Zresztą, proszę Państwa, taka jedna zasadnicza sprawa na temat powstania. Wiadomo, jak warszawiak od dzieciństwa w ulicach przeżywałem to wszystko. Państwo wiedzą, jaka liczba Niemców, nieważne, czy to Dirlewangerowcy, czy to Rona, czy Batalion Azerskie, czy Wehrmacht, czy Gestapo, czy SS. Jaka liczba Niemców zginęła, została zabita w czasie walki w Warszawie?
Ja wiem.
Kilka tysięcy.
No tak.
To pan, a ile?
Między 1800 a 7000 zależy od źródeł.
12, no.
1574.
No może, nawet.
O mój Boże.
A po stronie polskiej zginęło około 130 tysięcy ludności cywilnej, 17 tysięcy powstańców.
Ona no,
Stosunek 1 do 100.
masakra.
I zwróćmy pod uwagę, z zabytkowej zabudowy centrum zostało 3% starówki.
Mm.
Wszystkie dokładnie, poza tym biblioteki, zbiory, bezcenne zbiory muzealne. Naprawdę kościół, 1 do 100, można budować, murem to można jeszcze odbudować, powiedzmy, ale z użytków nie było.
Kościoły. Wnętrze.
No tak.
Ale poza tym 1 do 100, przepraszam, 1 do 1000, no to jest wszystko jest do niczego. Ja moim prywatnym zdaniem, jeżeli ktoś, ja może się nie zgadzam do końca z Piotrkiem Zychowiczem z jego błędem 44, ale powiem wprost, jeżeli ktoś decyduje się jak dowództwo AK na wydanie miasta na rzeź, bo uważa, że tak być powinno i chce naśladować koniecznie Leonidasa pod Termopilami, to należy zginąć na barykadzie, a nie iść grzecznie do niewoli, a przy tym siedzieć w bezpiecznym miejscu. Zginął kwiat polskiej inteligencji, warszawskiej inteligencji. Nic już nie było takie, jak miało być.
Który miał jeszcze angielski przykład.
Chodźmy do długo przykład.
Natomiast takich ciekawostek, pani Cyganiewicz, ja czytałem jego wspaniałe wspomnienia, naprawdę rewelacyjne, bo tam jeszcze Żółki Klątwy, bo tam była niesamowita opowieść o Warszawy tej tragedii, ale w tym się przewija cały czas problem jego.
Sobie też
Drugiego on poszedł do powstania w sandałach, miał lat 18. 2 sierpnia zdobył niemiecki oficer, który zapisał pod datą 3 sierpnia. Troszeczkę przyciasne, ale może się rozchodzą. Nie rozchodził ich do końca powstania. Połowa zapisów to jest cholerne oficerki, nawet po wyjściu z kanałów ich nie mógł zdjąć. Ale wiedział, że jak je zdejmie na siłę, wreszcie ich zostawi, to ich więcej nie zobaczy, a już się zimno zaczyna. Zresztą jako historyk miałem taki problem ze zbieraniem materiałów właśnie do powstania, polegający na tym, że niesamowita zbieżność pseudonimów. Samych ludzi o pseudonimie Szczerba naliczyłem 5, a Zbigniewów, Rysiów, Zbyszków to cała gromada.
To nie wiem, czy to nie są oni.
A tutaj miałem dokładnie Leszka Chałkę przez samo H, jego brata Chałkę przez CH, bo jeden urodził się jeszcze pod zaborem rosyjskim, więc się zapisali. Do tego był jeszcze Jan Chałko, niekrewny zupełnie, oraz stryj i siostra. Jak delikatnie mówiąc, jak znajdowałem w pamiątkach Chałko, nie ważne jak pisane, to autentycznie dochodzenie kto, który jest, no dobrze, nie mam włosów na głowie, bym sobie resztę wiem. Naprawdę. Ale to jest problem historyków, mówię, Powstania Warszawskiego, bo liczba pseudonimów niestety jest ograniczona. Poza tym po latach różnie bywa. Czy to jest batalion Chrobry 1 czy Chrobry 2, już nawet ktoś czasem nie pamięta.
Końca osłaniać.
Żyli naprawdę
Część usiłowała przebić się górą przez Ogród Saski. Okazało się to niemożliwe, przebyły się jakieś nieliczne wyjątki. Natomiast ja znalazłem to właśnie taką relację tej pani Barbarze Bogumiłowskiej, ona została ostatnią 10-osobową grupą, która stała na rynku. Sugerowała, że powstańcy jest. Co więcej, okazało się, że w pewnym momencie jakiś patrol niemiecki omal nie wszedł na rynek, a grupa AL-owców, którzy nie wiadomo co tam jeszcze robili, bo przecież całe towarzystwo zniknęło po drodze na Żoliborz, jakoś niespecjalnie chciała się bronić. I pani Barbara mnie prosiła o takie zdanie. Mówi, pan napisze, bo to powtarzałem, że ja wziąłem CKM, ja nie strzelałem. Nie, ja na nich tylko krzyczałem, oni strzelali. Ja naprawdę aż taka nie byłam. Faktycznie potem czytałem na nich w taki sposób, że panowie sobie, chłopcy sobie przypomnieli, że trzeba trochę jeszcze postrzelać. I tędy właśnie schodziła ostatnia grupa. I co najważniejsze, są paskudne, naprawdę paskudne relacje na temat żandarmerii powstania, która tutaj rzekomo kierowała ruch. Szczególnie tak zwany major Bary, to opisywano, dwumetrowy dryblas, który nie chciał wpuszczać kobiet, nie chciał nawet łączniczek, nie chciał wpuszczać rannych. Co chwila dochodziło, że do takiej sytuacji, że repetowano broń przeciwko jego żandarmom. Ale z drugiej strony on miał pilnować porządku. Może przesadzał zdecydowanie. Tym bardziej, że ja znalazłem naprawdę relacje, które Stawiają, powiedzmy, wiele przypadków dość różnym świetle. Proszę Państwa, między 10 a 20 sierpnia wykonano około 15 wyroków śmierci na powstańcach za rabunek i na Naprawdę to w każdej tak ekstremalnej sytuacji zdarzają się różne przypadki. Zdarzają się też ludzie, którzy chcą ratować. To jest normalne, pewien procent zawsze zachowuje się tak inaczej. O tym się oczywiście głośno nie mówi, bo to był jakiś tam margines, no ale warto pamiętać, że coś takiego również. A żandarmeria wojskowa jest niestety konieczna w każdym wojsku, tak samo jak policja w każdym państwie. I nikt ich nie ma. Przejdziemy jeszcze kawałek do pasażu Simonsa.
W roku długiej i dawnych lat znajdował się tak zwany pasaż Simonsa. Budynek powstał w 1904 roku. Dziwoląg architektoniczny, bo on miał chyba 6 kondygnacji. Łamał się pod różnym kątem. Były tam biura, magazyny, sklepy. Ucierpiał w 1939 roku, ale wstał. I w tym właśnie budynku znajdowała się potężna reduta powstańcza, w którym stacjonował batalion Chrobry. Ta reduta powstańcza znajdowała się do dnia 31 sierpnia. Wcześniej ten budynek został uszkodzony oczywiście przez ostrzał artylerii, kilka razy goliatami go uszkodzono. 31 sierpnia doleciały sztukasy i pasaż Simonsa przestał istnieć. Zginęło w nim około 300 powstańców. Jak się czyta niektóre relacje, to naprawdę jest to poruszające. Na przykład kapelan Wisła, Andrzej Grzywaczewski, nie mogę pomylić, bo nie pamiętam w tej chwili, który został przywalony jedną z belek w trakcie, jak powstańcy wrócili do pasażu jeszcze, ci co przeżyli, usiłowali go uratować, nie mogli odblokować, nadchodzili Niemcy i go tak po prostu zostawiono. Przedstawiono mu w ustach palącego się papierosa, powiedzieli, wrócimy po ciebie. Wiedzieli, że nie wrócą. Mieli nadzieję, że zmarł, zanim weszli tutaj Niemcy. Jedną z rzeczy ponurych, o których się właściwie też nie mówi, jest to, że miejsce, gdzie stoimy w tej chwili, pod nami jest około 200 mogił powstańczych. Z tych 300 osób wydobyto po wojnie tylko 99 ciał. Poszerzono ogród Krasińskich, natomiast nareszcie zbudowano park. Pod nami znajduje się około 200 powstańców, których uhonorowano tą informacją jest jeszcze ta mała, gdzieś w pobliżu mała tabliczka, taki mały obelisk tych, co przeżyli z batalionu Chrobry. Chodząc po Warszawie, nie ukrywałem, że chodzimy po prostu po centrum Warszawy, to jest jedna wielka mogiła. To, co ekshumowano i pochowano na Woli czy tam Powązkach, to jest tylko jakiś tam pewien procent. Tak naprawdę w każdym miejscu chodzimy po W terenie, gdzie akurat leżą zwłoki ludzi, którzy oddali swoje życie za to miasto i za Warszawę. Pasaż Simonsa jest chyba takim najbardziej ponurym przykładem na to, bo dokładnie władze komunistyczne wiedziały, co tam się znajduje, ale stwierdzono, że lepiej po prostu to wyrównać. Poszerzono częściowo ogród Krasińskich. Tam gdzieś zachowały się jeszcze takie pojedyncze słupki z tego pasażu Simonsa. Oczywiście o odbudowie samego pasażu nie było mowy. Można było powstanie zbudować. Ja przyznam się, że jak pisałem książkę o Miłość w Powstaniu Warszawskim, to było dla mnie ogromne przeżycie, bo jednak jest pewien poziom makabry, który nawet historyk nie zniesie w momencie. Jeżeli czytam te relacje, powiedzmy, przez miesiąc, 2 miesiące, tak, i w pewnym momencie dochodzi do takiej sytuacji, że już drobiazg wystarczy, żeby człowiek się zaczyna rozklejać. Tutaj przechodziliśmy ulicą Miodową w pobliżu Placu Krasińskich, 100 metrów przed Placem Krasińskich został zestrzelony i rozbił się południowoafrykański liberator, który leciał ze zrzutami do powstania. To jest temat też, o którym się zasługuje na oddzielne opracowanie. Zrzuty dla powstania to nie to, że Brytyjczycy nie chcieli, po prostu nie było możliwości przy blokadzie, co robił Stalin, nie było możliwości korzystania z lotnisk sowieckich. Startowano z Włoch. 1800 km w obie strony. To była samobójcza misja. I dla mnie osobiście największe wrażenie zrobiło to, jak czytałem relację jakiegoś pilota południowoafrykańskiego, który pisał, że on leciał szybszym liberatorem i rzucił nad Warszawą swój ładunek i nagle widzi poniżej cień Halifaxa z polskiego dywizjonu, który wystartowali wcześniej, to był wolniejszy samolot. Ci Polacy już rzucili swoje zasobniki, po czym zawrócili na minimalnej prędkości, lecieli nad Warszawą, żeby ostrzeliwać z broni pokładowej już, z karabinów maszynowych stanowiska niemieckie. Oddawali powstańcom to, co sami mieli. To osobiście ja uważam, że takich rzeczy można znaleźć, takie rzeczy naprawdę robią ogromne wrażenie, a myślę, że nikt tak naprawdę nie opisze powstania. Ja będę pisał jeszcze dalsze książki o powstaniu, chcę napisać o życiu codziennym w Powstaniu Warszawskim. Ale to za jakiś czas, bo ta książka, która wyszła w tym roku we wrześniu, Miłość w Powstaniu Warszawskim, na razie moją cierpliwość nerwową na ten temat wyczerpała. To wszystko.